Naszym celem w życiu jest to, żeby stać się jak Jezus tak naprawdę. Żeby odnaleźć swoje powołanie, ale nasze powołanie no, zawsze wiąże się z tym, żeby być jak Jezus tak naprawdę. Jakby Jezus był full wypas, miał wszystko, nie? Miał i prorocze dary, i głosił, był ewangelistą i jakby i był pasterzem ludzi. On miał wszystko na full. A my jesteśmy takimi małymi Jezusami, stąd się wzięło słowo chrześcijanin, taki mały Jezus. I naszym celem jest być jak Jezus. I wiecie, ogólnie moje życie jest takie w miarę spokojne, nie? Jakby nie ma jakichś prześladowań wielkich, nie wiem, nikt mnie nie chce zabić, pobić czy coś. Nikt mnie jakoś tam nie wyzywa, więc łatwo jest być miłym dla miłych, łagodnym dla łagodnych. Ja też mam taką pracę, że no mam bardzo ograniczony kontakt z ludźmi, więc sobie jestem sama ze sobą, <laughs> więc jakby tak trochę przestałam zwracać uwagę aż tak mocno na to, żeby faktycznie dla tych, którzy mi złorzeczą, być miłym, dla tych, którzy źle na mnie patrzą, im błogosławić. Jakby to przestało mieć jakby, przestałam aż tak bardzo tego potrzebować, żeby to funkcjonowało w moim życiu. Bo jak pracowałam między ludźmi, no to bardziej gdzieś tego tak z Bogiem pilnowałam sobie. I wiecie, spotkała mnie taka sytuacja, bo ja mieszkam, no może nie będę mówić tego, ale no taka trudniejsza sytuacja, gdzie taka trudna konfrontacja była między mną a pewną osobą i jakby zobaczyłam, że faktycznie ja tak trochę nieświadomie, trochę świadomie zaczęłam za bardzo być taka jak ten świat, w takim sensie, tak nieświadomie zaczęłam reagować, jak ktoś do mnie reaguje, tak zaczęło mi się to coraz bardziej nie podobać, nie? Takie narzekanie, takie, mówię, nie no, tak nie może być, no nie, ja chcę być jak Jezus. I usłyszałam w głowie takie śmieszne porównanie, jakby nie bądź jak typowy Polak. <laughs> I wiecie, tak, nie chodzi o to może, że ja byłam jak typowy Polak, ale tak Bóg sobie chciał trochę żartem zacząć to, co zrodził w moim sercu, czym się chcę dzisiaj podzielić. I usłyszałam właśnie coś takiego, że typowy Polak, nie? No i każdy z nas, słysząc te dwa słowa, wie mniej więcej, o co chodzi, nie? Kim jest typowy Polak? <laughs> Typowe Janusze, typowe Grażynki, jakby w internecie jest pełno tego i wszyscy się z tego śmieją. I raczej niestety, ale jest to kojarzone bardziej z takimi negatywnymi, prześmiewczymi rzeczami, no nie? I Bóg powiedział do mojego serca, że ja, czy tak naprawdę każdy z nas nie może być typowy. Nie może być według świata, według takich standardów świata, nie możemy być typowymi Polakami, typowymi mężczyznami, typowymi kobietami, typowymi pracownikami ZUS-u, nie wiem, <laughs> cokolwiek, no nie? My musimy być typowymi Jezusami.
Amen.
I Bóg tak mi powiedział, że chce, żebym po prostu Była typowym Jezusem, ale przez to nietypową dla wszystkich z zewnątrz. Bo dlaczego ludzie się tak bardzo interesowali Jezusem, chodzili za Nim i jakby latali za Nim, słuchali Go, jedni Go wyzywali, bo On, tak jak też fajnie pastor Artur Śmieja powiedział, teraz mi się przypomniało, właśnie, że On był taki nietypowy, oni nie mogli Go włożyć w żadne standardy, On ciągle te standardy łamał, kruszył i był taki dziwny. <laughs> Dlatego On tak bardzo przyciągał ludzi, bo oni Go nie mogli rozgryźć. I wierzę, że kiedy my się tacy właśnie staniemy nietypowi, to będziemy tacy nie do rozgryzienia i przez to interesujący dla tych, którzy błądzą, dla tych, którzy są typowi w wielu kwestiach. I wiecie, możemy sobie teraz wytłumaczyć troszkę słowo typowy, tak z internetu wzięłam. Co to znaczy właściwie to słowo typowy? Przeczytam wam. Odpowiadający pewnemu typowi przedmiotów, ludzi, zjawisk. Często spotykany. O osobie skupiający w sobie charakterystyczne cechy pewnego seryjnego wzoru, wykonany według określonego wzoru. I mega mi się tutaj spodobało dwie rzeczy. Odpowiadający pewnemu typowi, no, czyli no to ludzi bardziej, no bo my pod ludzi podchodzimy, tak? I tak wiecie co? W Biblii jest napisane, że my jesteśmy, teraz parafrazuję, ale jesteśmy niebianami, tak? Jesteśmy z nieba. My nie jesteśmy Polakami, kobietami, mężczyznami, tak jakby duchowo, no bo fizycznie wiadomo. Ale jesteśmy ludźmi, którzy pochodzą z nieba. Jeżeli należymy do Jezusa, On nas przeniósł z cudownego, z ciemności do cudownego Królestwa Światłości. Domu naszego Ojca, już naszego Ojca. Wtedy to był Jezus, Jezusa tylko Ojciec, my byliśmy oddzieleni od miłości Ojca, teraz jesteśmy w domu Ojca. Więc jesteśmy typowymi i powinniśmy być typowymi niebianami. I tutaj jeszcze jest skupiający w sobie charakterystyczne cechy pewnego seryjnego wzoru. Naszym seryjnym wzorem jest Jezus Chrystus. Także, dobrze, czyli tutaj sobie już przeszliśmy, wytłumaczyliśmy. Możemy otworzyć teraz Biblię na liście do Efezjan. Bo wiecie, fajnie się mówi, że chcę być jak Jezus, chcę się stać jak Jezus, ale codzienność nas często weryfikuje. I wiecie, że teraz, no, wiecie, że czasy raczej idą ku gorszemu niż ku lepszemu i jakby czasy są różne. Co rusz to jakby w historii świata nigdy nie było idealnie, nigdy nie było super, zawsze były jakieś problemy, jakieś inflacje, jakieś rzeczy, jakby, no ten świat jest zepsuty i nie możemy tutaj się spodziewać kokosów raju i nie powinniśmy nawet się spodziewać, bo nasz raj jest w nas, nasz raj jest w niebie, w duchowej rzeczywistości. Tutaj będzie tylko gorzej. I jak się stać właśnie tym Jezusem na zewnątrz? Jak się pozbyć tych właśnie naszych przywar, schiz, z którymi Bóg nas kocha, ale nam się będzie lepiej żyło, jeżeli będziemy bez nich, jeżeli naprawdę będziemy całkowicie odłączeni dla Jezusa, będziemy tymi świętymi. Więc poczytamy sobie teraz i krótko porozważamy miejsca w Biblii, które o tym mówią, które Pan Bóg mi pokazał. Pierwszy list do Efezjan.
Gdzie jesteście? Efezjanie? O, są, dobra. Rozdział 4 od 17 wersetu. 4 od 17. To mówię i zaświadczam w Panu, abyście już nie postępowali jak poganie w swej bezmyślności. Oni są zamroczeni w swych myślach i pozbawieni udziału w życiu Bożym z powodu swej niewiedzy i zatwardziałości serca. Stracili też wrażliwość i samych siebie wydali rozpuście i wszelkiej nieokiełznanej nieczystości. Wy jednak nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście bowiem o Nim i w Nim zostaliście pouczeni zgodnie z prawdą w Jezusie, że należy odrzucić starego człowieka z jego wcześniejszym sposobem życia, człowieka niszczonego przez zwodnicze żądze. Pozwólcie się odnawiać duchowi w waszym myśleniu i przyobleczcie się w nowego człowieka, stworzonego z zamysłem Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. I wiecie, tutaj też w tym tłumaczeniu typowy jest wykonany według określonego wzoru. A tutaj jest napisane: i przyobleczcie się w nowego człowieka stworzonego zamysłem Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Sami nie jesteśmy w stanie się stać Jezusami. Co tutaj jest napisane od 23? Pozwólcie się odnawiać duchowi. I w 24. I przyobleczcie się w już stworzonego z zamysłem Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Czyli naszym zadaniem nie jest się zaciskać i jakby świrować, że ja muszę napinać się, bo to nic nie da. To jest psychologia, to jest jakby takie właśnie wieczna terapia, jak to Zbyszek <laughs> powiedział. Ale to jest możliwe, żeby być całkowicie wolnym i całkowicie stać się jak Jezus, tylko przez działanie Ducha i Boga w nas.
Amen.
I wiecie, ostatnio sobie też, wczoraj sobie przeczytałam jeszcze takie notatki dawne, dawne, stare i miałam tak fajnie podkreślone w tych notatkach z jakiegoś kazania, że nie unikaj intymnego czasu z Bogiem. To jest takie proste, to jest podstawa chrześcijaństwa. Intymny czas z Bogiem. Ale czy ty masz ten czas z Bogiem? Czy ty masz ten czas, żeby pozwolić się duchowi, odnawiać się duchowi w waszym myśleniu? I czy mamy czas, żeby siedzieć z Bogiem, po prostu przyoblekać się w tego nowego człowieka?
Mhm.
To jest mega ważne i takie podkreślenie, nie unikaj czasu z Bogiem. Bo ja wiem, że my żyjemy szybko, że mamy różne czasy, ale to jest podstawa podstaw. Jeżeli jest bardzo mało tego czasu gdzieś tam, gdzieś z Panem spędzasz, nie unikaj tego czasu. Jeżeli masz jakiś grzech, jakiś problem, właśnie nie widzisz tego Jezusa tak w sobie, nie unikaj przede wszystkim czasu z Bogiem. Ale pozwól Mu się odnawiać. Bo my już nie jesteśmy starym człowiekiem, który jest zamroczony, który musi błądzić, ale jesteśmy nowym człowiekiem.
Tak, i jeszcze w Efezjan 5, od 1 do 11. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jak umiłowane dzieci i żyjcie w miłości na wzór Chrystusa, który nas umiłował i samego siebie wydał za nas jako dar i ofiarę dla Boga, jako miłą woń. Jak przystoi świętym, niech nie będzie u was mowy o nierządzie, nieczystości albo o chciwości. Nie pozwalajcie sobie na bezwstydne postępowanie, niedorzeczne gadanie czy niestosowne żarty, lecz postępujcie w życzliwości. To bowiem powinniście wiedzieć, że nikt rozpustny, bezwstydny lub skąpy, czyli bałwochwalca, nie ma dziedzictwa w Królestwie Chrystusa i Boga. Są twarde słowa, ale taka jest prawda, że jeżeli my chcemy chodzić z Bogiem, jeżeli my chodzimy z Bogiem, to wiara przynosi jakieś owoce. Ale to nie chodzi o to, że Bóg nas potępia i mówi, jeżeli macie któreś z tych cech, no to już się pożegnajcie z niebem. <laughs> Bo jesteśmy zbawieni z łaski, oczywiście. Ale jeżeli jeszcze tutaj jesteśmy na tym świecie, mamy się, jak ta oblubienica dla Chrystusa, cały czas stroić w te cechy Jezusa, w te Boże rzeczy. Mamy być miłą wonią, czyli mamy być nietypowi. Ale to wszystko się bierze z naśladowania Boga. I wiecie co, tak sobie właśnie przypomniałam, że jak są różne filmy, na przykład o, jest mistrz i jest uczeń, to ten uczeń zawsze musi tak ryć, że tak powiem, żeby stać się jak ten mistrz, że często po prostu nie śpi, nie wiem, jest cały poobijany, jak to jakieś tam te różne sztuki walki ćwiczy, ten mistrz go uczy, czy jakichś życiowych rzeczy. To jeżeli ten uczeń tylko usiądzie i będzie słuchał tego mistrza, a jakby nic z tym nie zrobi, no to co on się nauczy? No to on będzie tak sobie żył i jakby nie będzie jak mistrz. Jak mistrz go ma wypuścić później na zawody, czy jak ma się nim chwalić, to jest mój uczeń, jakby. Jeżeli ten uczeń będzie tylko słuchał sobie mistrza albo obserwował, jak on fajnie walczy, czy jak mówi mądre rzeczy, no to co z takiego ucznia, nie? To jest bez sensu. Ani nie będzie miał później ten mistrz tego, kto go będzie naśladował, komu będzie mógł oddać jakby swoje mistrzostwo, no bo ten uczeń po prostu nie będzie taki jak mistrz, tylko będzie taki sam jak był, tylko z jakąś większą wiedzą. Dlatego chcę nas też zachęcić, żebyśmy pamiętali, że nic, co jakby nie wymaga poświęcenia, to, co nie potrzebuje poświęcenia, jest bez wartości. Jeżeli nasze chrześcijaństwo jest tylko chodzeniem do kościoła, czy tam powiedzeniem komuś raz na jakiś czas, że Bóg go kocha, to jakby ono jest takie puste. I Bóg nas kocha i błogosławi, ale my się męczymy. Po prostu to jest męczące. Nie stawaniem się jak Jezus, a tylko słuchanie o Nim czy czytanie. Dlatego stańmy w takim miejscu ucznia, który naprawdę chce z całego serca stać się jak mistrz. Słowo Boże mówi, że wystarczy, że uczeń będzie jak mistrz. Czyli jest to możliwe. <laughs> Jest to możliwe, żebyśmy się stali jak nasz mistrz. Nie musimy nie wiadomo co robić, po prostu chodzić za Jezusem i stawać się jak On.
Możemy sobie zaglądnąć do Mateusza 10, 10, gdzie ja poszłam? 10, 24 do 25. 10, 24 do 25. Uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługę swego pana. Wystarczy, że uczeń stanie się jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeżeli Belzebubem nazwali gospodarza, to tym bardziej jego domowników. Tak, także możemy stać się jak Jezus, możemy być jak nasz Pan, ale musimy nabrać postawy ucznia, który jest czynny. Spodobało mi się właśnie ostatnio, jak byliśmy na grupce domowej u Agnieszki i Agnieszka tak fajnie mówiła o powołaniu, o właśnie wchodzeniu w swoje powołanie. I później zapytała, czy my faktycznie chcemy tego, żeby coś zacząć robić, nie tylko siedzieć, ale robić. No i poszliśmy tam na jej wieś i po prostu śpiewaliśmy dla Boga i jakby śpiewałyśmy o Jego chwale i tam słuchali tego ludzie z boku. I to było faktycznie wchodzenie w czyn, nie wygoda, zimno, gdzieś tam śpiewać o Bogu, wokoło ludzie młodzi, a tu młode dziewczyny sobie stoją i śpiewają o Bogu, nie? Takie nietypowe. <laughs> Ale to właśnie było to stawanie się jak Jezus, wyjście do ludzi i bycie jak On, mówienie o Bogu, śpiewanie o Bogu. Tutaj jeszcze, wiecie, Biblia mówi o tym, kolejnym takim, bo jakby tym pierwszym punktem, który zaznaczyliśmy, to jest ciągły kontakt z Bogiem. Jeszcze tutaj z Bogiem. Jeszcze powiem jedną rzecz, że Biblia mówi nieustannie się módlcie. Jeżeli przychodzi jakaś sytuacja, gdzie widzisz, że nie reagujesz tak, jakbyś chciał, tak jak Jezus, że tu jest fajnie, jakby modlisz się, czujesz obecność Boga, jest super, ale nagle, nie wiem, wchodzisz w taką bardzo trudną sytuację, która cię przerasta, to zapytaj się najpierw Boga: Boże, co mam zrobić? Jakby Jezu, ja jestem cały czas w łączności z Tobą. Chcę usłyszeć Twój głos, co mam robić? A z kim przystajesz, takim się stajesz. I będziesz ciągle przystawał do Jezusa, to staniesz się jak On. I to jest pewne. Przejdźmy jeszcze do pierwszego listu Jana, pierwszy rozdział 5-7. Takie jest orędzie, które usłyszeliśmy od Niego i które wam głosimy. Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że trwamy z Nim w łączności, to chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On jest w światłości, mamy łączność między sobą, a krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu.
Bóg nie mówi, że już się więcej nie możemy pomylić, że nie możemy gdzieś zbłądzić, gdzieś się potknąć, ale Bóg mówi, że we wszystkim On jest z nami, że w Nim nie ma żadnej ciemności, nie ma żadnego błędu, jakiegoś podstępu, jakiegoś szemrania, cwaniactwa. Bóg jest czysty. I jak my z Nim jakby jesteśmy z Nim, przystajemy z Nim, to my się stajemy jak On. I nawet jeżeli się potkniemy, to mamy ofiarę Jezusa Chrystusa, Jego krew, która nas oczyszcza. Więc nie musisz się bać, jeżeli teraz jesteś w jakimś błędzie, w jakimś potknięciu, masz wrażenie, że już nigdy nie powstaniesz z tego, że ciągle się potykasz, to nie bój się. Jeżeli ty się w ogóle tym przejmujesz, to to już jest dobry znak. Przyjdź do Jezusa, On cię obmyje swoją krwią, zbliż się do Boga, On zbliży się do ciebie i udzieli ci swojej światłości. Tak. Też powiem takie coś bardzo ważnego, co sobie kiedyś zapisałam i ciągle sobie staram to przypominać, że my mamy być zamarynowani w Jezusie. A jak się to <laughs> robi? Jak się marynuje potrawy? No, wkłada się mięso w marynatę i się tam je trzyma przez jakiś dłuższy czas. To jest niewygodne danie, bo jak szukasz jakiegoś dobrego dania i ci pisze, że marynata, no to, a chcesz to szybko zrobić, no to musisz szukać innego przepisu. Także marynujmy się w Jezusie, nie śpieszmy się nigdzie, nie pędźmy. Pozwól się Bogu zamarynować. Wejdź do swojego pokoju, zamknij się w nim i nie wychodź przez godzinę, dwie. Nie musisz nic mówić, ale przesiąkaj nim, marynuj się. Bo bez zamarynowania Bogiem my będziemy bez smaku. Upiec sobie mięso bez marynaty, takie suche, bez niczego, no jest ohydne. Nie jadłam takiego, ale tak myślę, bo jak czasami coś nie doprawię, to jest tragedia, nie? Jak straciłam smak i zapach, to mój mąż powiedział, że nie będzie jadł obiadu, jak zjadł pierwszy, który ugotowałam bez smaku, nie? Także no, niestety ten świat ma węch. Jesteśmy wyczuwalni duchowo, wyczuwalni społecznie i jakby <laughs> musimy pachnieć ładnie, musimy być zamarynowani. Bez marynaty po prostu nie wychodź do ludzi, bo to oni wyczują, że jesteś bez smaku, że przychodzisz z religią, że przychodzisz z jakimś takim czymś, co nie jest czyste od Jezusa. Jak przyszłam do kościoła pierwszy raz, to to, co mnie najbardziej dotknęło, to brak hipokryzji. Jakby, że poznałam tych ludzi i kiedy wyszłam z nimi poza drzwi kościoła, to widziałam, że oni dalej o tym Bogu gadają. <laughs> Jakby dalej tym Bogiem się jarają, modlą się o obcych ludzi. I dla mnie to było takie, kurka, kto to jest w ogóle, no nie? To mnie tak dotknęło i zawsze, kiedy chociaż namiastka hipokryzji gdzieś się wkrada, gdzieś do mojego myślenia, życia, to teraz mi taka złość na tobie, że mówię, nie, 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 no Jezus nie jest hipokrytą, Bóg nie jest hipokrytą. On jak mówi, że coś jest białe, to jest białe, On jest światłości i nie ma w nim ciemności. I tak samo być w nas.
Amen. I tutaj jeszcze od razu obok, jak jesteśmy, to jeszcze w liście Jana sobie możemy jeden werset, drugi rozdział, 6 werset. Kto mówi, że trwa w nim, powinien tak żyć, jak on żył. Czyli, wiecie, to nie chodzi, żeby nas teraz oskarżyć, że my żyjemy w jakichś rzeczach, że nie jesteśmy jak Jezus, bo ja też nie jestem czysta jak Jezus. Ja też popełniam błędy i nawet ogromne, zapytajcie się Janusza. Ale wiecie co? Wiecie co mnie...
No chodź, Janusz, chodź, porozmawiamy.
<laughs> To jak zgasiły kamery.
Książkę jak Biblię by napisał.
Ale wiecie, co mnie najbardziej jara i dalej jestem w tym miejscu, w którym jestem i jakby cieszę się Bogiem i chcę iść do przodu? Że Jezus mówi cały czas, to jest dla ciebie aktualne i możliwe, że ty możesz stać się jak On, stać się jak ja.
Amen.
Bez względu na to, w jakim jesteś miejscu, ile razy się potknęłaś, nie ma to znaczenia. Póki ten świat jeszcze trwa, możesz stać się jak ja. Nic nie minęło, nic, Bóg cię nie skreślił i nigdy cię nie skreśli. Bo cię kocha, bo chce, żebyś stała się jak On, bo to sprawi, że będziesz szczęśliwa po prostu. To sprawia szczęście. Jeszcze miałam tu właśnie werset o tym, że mówi, że my, kiedy wypełniamy wolę Boga, jesteśmy prawdziwie szczęśliwi. Ja to doświadczyłam, jak byłam w wspaniałym miejscu z Bogiem, takim, wiecie, takim, że służę, działam. Im więcej się Bogu służy, tym masz większą satysfakcję i taką radość, że tego się nie da opisać. Tego się nie da opisać, trzeba to doświadczyć. Rzymian 13. Mam nadzieję, że to chyba to. 13, 14. A nie tutaj, ale to nic też przeczytamy. Ubierzcie się natomiast w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się o ciało, o spełnianie Jego pożądliwości. Nie troszczmy się o to, co się będzie, o te cielesne rzeczy. My jesteśmy niebianami, my jesteśmy nietypowi i ta nietypowość jakby daje nam ten udział w tym, że my się nie musimy przejmować o te ziemskie rzeczy, ale mamy być ubrani cały czas w Pana Jezusa Chrystusa. Mamy być nierozpoznawalni, nierozróżnialni. Wiecie, jak ktoś się ubierze tak jak ktoś, nawet jak jest ten, nie wiem, serial, jak to się nazywa, Twoja twarz brzmi znajomo, nie? Że tak przebierają tych aktorów, nie wiem, kobieta za mężczyznę, jakiegoś tam Johna Michaela Jacksona, no praktycznie normalnie, jak z daleka by człowiek zobaczył, no Michael Jackson zmartwychwstał, nie? I wiecie, to tak ma być, mamy się ubierać, przebierać po prostu w Jezusa na co dzień. Mamy być jak ten, że ja cię ktoś powie, no normalnie Jezus przyszedł na ziemię chyba z powrotem, nie? Kto chociaż słyszał trochę o Jezusie. Woda tęskni, żeby po niej chodzić, naprawdę.
Amen.
Jak to śpiewał nasz brat Kola, raper.
No.
Jeszcze zajrzymy w jedno miejsce, bo chcę jeszcze znaleźć, ale nie pamiętam, które to dokładnie było. Czekajcie, jeszcze do listu Jana, ale nie, to chyba nie tutaj. Sekundkę mi dajcie, sobie to jeszcze zerknę.
Tak. Albo może raczej Jakuba jeszcze zerknijmy, czy to tutaj. Gdzieś mi ten werset uciekł, a nie pamiętam, gdzie on jest, ale to nic. Jakuba 1, 22. To jest o tym lustrze, jeszcze sobie przeczytamy. Wierzę, że ważne jest, żeby w Słowie Bożym, jak się dzielimy, jak dzielę się czymś, to żeby dużo rzeczy z Biblii podawać, żeby było później gdzie wracać i rozważać sobie jeszcze te miejsca. 1, 22, jeszcze raz, 22, tak. 1. Wprowadzajcie w słowo w czyn, a nie bądźcie jedynie słuchaczami, którzy oszukują samych siebie. Tego bowiem, kto tylko słucha słowa, lecz według niego nie żyje, można porównać do człowieka, który przygląda się swej twarzy w lustrze. Oglądał on wprawdzie samego siebie, ale po odejściu od lustra zaraz zapomniał, jaki był. Kto jednak wnika w doskonałe prawo wolności i według niego postępuje, nie jest już jedynie skłonnym do zapominania słuchaczem, lecz wykonawcą dzieła. O, będzie on szczęśliwy dzięki wypełnianiu go znalazłam. <laughs> Wiecie, naprawdę, to jest najważniejsze, żeby być szczęśliwym w życiu, ale z Jezusem. Bo nic innego nam nie da szczęścia, wszystko jest ulotne, wszystko to jest ułuda. Widzimy teraz, jak łatwo jest, żeby coś się rozpadło, rozwaliło, kiedy, wiecie, wpadł w jakiś tam kryzys gospodarczy i nagle, wiecie, ludzie tracą pracę, nie ma, nie wiem, węgla, czegoś tam, no i nagle co ci z fajnego auta, jak ty nie masz, masz zimno w domu, nie? Takie podstawy nagle zaczynają się sypać. A Bóg mówi, tylko ze mną jest szczęście. Tylko kiedy będziesz stawał się jak ja, będziesz szczęśliwy. Jeżeli czujesz się nieszczęśliwy w życiu, coś ci nie gra, coś, to mówię ci, nie wypełniasz woli Boga jakby tak w pełni, nie jesteś w Nim w pełni, bo kiedy my jesteśmy całkowicie w Nim, to jest takie szczęście, jakiego się nie da opisać. Ja ciągle za tym tęsknię, jak gdzieś na chwilkę pójdę w boczek, gdzieś coś się zawiruje. Naprawdę przysięgam, że nie ma nic lepszego niż bycie w woli Bożej.
Amen.
Bo wtedy będziesz szczęśliwy. Tylko przez wykonywanie Słowa Bożego będziemy szczęśliwi. <clears throat> Także tą jeszcze jedną rzeczą, no to jest właśnie zagłębianie się w Słowo, zgłębianie Słowa, żeby widzieć, jaki Bóg jest. Wiecie, jak ktoś nie czyta Biblii na przykład i powie się mu, że Bóg kazał zabijać ludzi, no nie, w Starym Testamencie. No to ktoś powie, no nienormalne, no nie, no po prostu co to za Bóg miłosierny, a zabijał ludzi. Ale kiedy przeczytasz całą Biblię, kiedy przez Ducha Świętego zostaje ci objawione Słowo, to ty widzisz, że Bóg nie patrzy na śmierć jak my, koniec, w ogóle katastrofa. Ale Bóg tak naprawdę nas ocalił, że na przykład kogoś się pozbył, bo wiedział, że jeżeli ci ludzie przeżyją, będą żyli, to zniszczą na przykład pół Europy. Taki przykład, nie? Jakby nie chcę się w to zagłębiać w ogóle, ale dopiero kiedy poznasz naturę Boga, kiedy zobaczysz, jaki On był, jak On patrzył, jaka jest Jego miłość, ona nie jest jak miłość ludzka, zależna, ale Jego miłość jest niezależna. To widzisz, że kiedy znasz Jego słowo, jaki On był, to wiesz, jaki ty masz być.
Także bądźmy typowymi Jezusami. Nie dajmy się oskarżyć, nie dajmy się wciągnąć w zagrywki tego świata, ale nasiąkajmy Jezusem, marynujmy się w Nim, nie dajmy się, żebyśmy byli bez smaku. Przesiąkajmy Jego obecnością, Jego słowem. Tym, że tak jakby, jeżeli nie rozumiesz tego do końca, jak to jest wypełniać wolę Boga, nie wiem, często bardziej chodzić zmęczony, no bo trzeba na przykład po pracy się jeszcze Bogu poświęcić, to pytaj Go z całego serca w swojej komorze: Boże, jak to zrobić, żeby być faktycznie szczęśliwym w Tobie? Jak to zrobić? Bóg Ci odpowie. Nie musisz się wstydzić tego, że nie jesteś szczęśliwy może w swoim życiu, a znasz Boga. Nie wstydź się tego, ale przyjdź do Niego, a On Ci pokaże, co to znaczy prawdziwe szczęście. Szczęście, którego ten świat nie jest Ci w stanie dać, zapewniam Cię. I siebie też. <laughs> No, także i jeszcze ta jedna rzecz właśnie, że przesiąkajmy Słowem Bożym, bo bez tego jakby samo spędzanie czasu z Bogiem, no to w końcu jakby możemy się zawirować, zafiksować, musi być równowaga. No, musi być harmonia. Także mam nadzieję, że nikogo to jakoś tak nie potępiło, bo chodzi tu zawsze o zachętę, bo Bóg nikogo nie potępia, tylko diabeł albo sami siebie potępiamy. Ale chodzi o takie ostre zachęcenie. Wiecie, mi to słowo dużo daje i jeszcze nie jestem idealna i nie wyszłam idealnie teraz tak, wiecie, w powerze, ale wiem, że Bóg jest tym, który daje nam czas. Przez cierpliwość Boga my jakby możemy dalej wchodzić w Jego obecność, w Jego chwałę, możemy popełniać błędy, z których później wychodzimy, bo On jest tatą, który wychowuje, który nie jest wyrodny i nas nie puszcza samopas radź sobie, tylko jest kochającym tatą, który wychowuje. Czasami wychowanie boli, czasami się młodzież wkurza, ale jak ktoś ma naprawdę takich rodziców, wiecie, porządnych, to później się im dziękuje. <laughs> Coś, co kiedyś wydawało nam się, że nas rani, i później okazuje się, że się jest za to wdzięcznym. I ja też jestem za wiele rzeczy wdzięczna w relacji z Bogiem, które kiedyś wydawały mi się, że Bóg mnie tutaj po prostu hejtuje, nie wiadomo co, to było dobre i to było z miłości. Amen. I jeszcze nie wiem, chciałabym może jedną rzecz. Czekajcie jeszcze sekundeczkę. I tutaj jeszcze o modlitwie tak na koniec chciałam powiedzieć jedno zdanie, które przeczytałam i bardzo mnie dotknęło. O tym, że Bóg nie jest obojętny. Jeżeli właśnie słuchasz tych słów, które dzisiaj tutaj mówimy i masz takie wrażenie, że nie, no teraz to już na pewno jakby, jak to tyle przywar mam, tyle różnych rzeczy, gdzie to ja, jakby kiedy ja w to wejdę, nie? To powiem Ci, że możesz sobie przeczytać tutaj z Ewangelii Mateusza 6 rozdział, ale przeczytam ostatni werset, czy no nie ostatni, ale tutaj werset 8. Nie naśladujcie ich, czyli pogan, którzy tak się modlą, wiecie, dla no nieważne, ale nie módlcie się tak jak poganie, ale nie naśladujcie ich, gdyż wasz Ojciec wie, czego potrzebujecie, zanim go poprosicie. Dlatego chcę nam powiedzieć, co to bardzo tak mnie też wzruszyło i dotknęło, że Bóg naprawdę widzi nasze potrzeby, nasze rzeczy i On bardziej niż my sami chce, żebyśmy się stali jak On.
Ale to potrzebuje naszego działania, bo nic samo z siebie się nie stanie, nic, co nie potrzebuje działania, jakby to nie jest wartościowa rzecz. We wszystko w świecie jakby jest potrzebne zaangażowanie, żeby coś dostać, żeby coś zdobyć. I tak samo, jeżeli chcemy naprawdę wejść w prawdziwe, wieczne szczęście, już tutaj na ziemi, jakby w nim trwać, to potrzebuje to poświęcenia. I zachęcam nas do tego, Bóg widzi nasze potrzeby i je wie, ale On chce, żebyśmy do Niego przychodzili mimo wszystko, że wie o nas wszystko, bo On chce kontaktu z nami.